Chodź, zrób ze mną rzęsy dla Alicji z hotelu Paradise. Oczywiście zaczynam od dezynfekcji rąk i dokładnego umycia rzęs naturalnych. Następnie przyklejam płatki hydrożelowe, aby odseparować rzęsy dolne od górnych. Do separacji rzęs dolnych używam oczywiście mojej ulubionej tasiemki Nichiban. Odtłuszczam rzęsy za pomocą cleanera i jedziemy ze stylizacją. Alicji zależało na wyraźnym efekcie, dlatego zdecydowałam się na wykonanie stylizacji Wispy. Tę nową autorską mapkę będziecie mogły zobaczyć już niedługo w moim szkoleniu online. A tak prezentuje się efekt końcowy. Jest to zdecydowanie drapieżny look dla klientek, które lubią wyróżniać się spojrzeniem. Koniecznie daj znać w komentarzu w skali od 1 do 10, jak bardzo podoba Ci się ten efekt.